Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie, będzie to YouTubers Life. Lecimy sobie dalej z tą giereczką. Pomimo tego, że OBS mi sprawił trudności i niektóre gierki, które na kanale wlecą, będą chcąc nie chcąc źle nagrane, w sensie źle nagrane pod względem obrazu, ale spokojnie już to naprawiłem, także się nie martwcie. Ten odcinek i raczej przyszłe nowe odcinki będą już dobrze ogarnięte. Teraz wszystko sprawdzam przed nagrywaniem, także wiecie, sprawdzam sobie rzeczywiście w pełni, nie tak jak wcześniej, że sprawdziłam, czy się nagrywa i luj, nara. Dobra, więc teraz co, wczytywanie, no to dajmy sobie to. Jak najbardziej. Całkiem dużo zarabiam z tych filmów już. <laughs> No w sumie, jak mam już tyle subskrypcji, no to się zarabia, tak? Wiadomo. Te okularki są jak dla mnie naprawdę świetne. <laughs> Blokujesz osiągnięcie. No to zróbmy mordercze spojrzenie. O tak. Uuu, ale ja jestem groźny. O, groźny youtuber ze mnie. <laughs> MVP może? <clears throat> Bo emocjonalne, bo to da... Chociaż to mi da... Nie, wolę to bardziej. Okej. Bo tego mam już na 7, to git, starczy. Gra się zawiesza, no to... Trollowanie jak najbardziej tutaj pasuje. Jeszcze i razy 2. Więc spoko. Ekran wczytywania, no to dajmy... Tu dajmy MVP. Tutaj MVP pasuje jak najbardziej. Tak. Znajdujesz easter egga, no to może... Poradę dajmy. Porada jak najbardziej. Mogą sobie dać to. My bad. Ale dobra, niech będzie już. No i <clears throat> tutaj dajmy to, bo wszystkie nadaję na minus, także bez sensu. Dajmy sobie to. Okej. No i tutaj plus 4 jest do tego, no to to. Oczywiście, że to. <clears throat> Dobra, ja tutaj robię to zadanie. Publikuj filmy, to jest najważniejsze. Nowy poziom mam. No to zaraz ogarniemy tam. Rzeczy z tym związane. Mogę zrobić tak. Tu się łączy a, na dół tu się łączy. To mogę dać. Na 2 już... O, mam jeszcze na 2. Tu się łączy jedno na dół, <clears throat> no to mogę dać nic w sumie, bo nie mam. I tu się łączy tak. Czyli gównianie. Dobra, zróbmy tak, bo to daje dużo do tego. <clears throat> Brakuje mi oczywiście, że to pójdziemy sobie w to i pójdziemy sobie w. Może to i to. Tego mam za mało, no ale wyszło jak wyszło. Akceptuj. Jasne, że tak.
Żadnego nowego rekordu nie ma. Oto to jest, otrzymujesz maila z YouTube'a. Twój najnowszy film narusza jakąś tam umowę, nie można go monetyzować. Nie obchodzi mnie to. Oczywiście, że mnie nie obchodzi. Bo już to było. Zarabianie? Nie obchodzi mnie to. Kto by chciał zarabiać z filmików? Nikt. <laughs> Zarabianie, ale gówno. O, tu mogę, co to jest? Wygadany. Pierwsze wrażenia, recenzje i unboxingi zapewniają plus 6% subskrybentów. No niby dobra, ale czy ja wiem, poradnik. Prześlij film poradnik z najlepszymi poradami, sekretami. Combo, podpowiedź, rozrywka, rozgrywka, Boże, rozgrywka X2. No to, Jakby zdobywasz plus 6 subskrybentów, nagrywając filmy wspólnie z innymi osobami. O! No to biorę to! Jakby nie potrzebuję. Ja to mam wszystko już? A, później mam poziom 18, wow. Dobra, no to idziemy spać, zjedzmy sobie coś. A ty, mój drogi, nagrasz ze mną film. Skoro kupiłam boosty, że po prostu dzięki temu mam większe wyświetlenia, no to oczywiście, że nagramy razem duet, tak jest. Duet, oczywiście, że tak. No, 131 tysięcy subskrypcji, wow, i 2 miliony wyświetleń, niesamowite. O, ten film tylko zrobił 91 dolarów, ale i tak pieniędzy mam póki co sporo, więc nie potrzebuję pieniędzy. Pieniądze na co to komu? Prawda? Useless. No, pieniądze, kto by to chciał. Subskrypcje, wyświetlenia, tak. Ale jakieś kurna subskrypcje? Znaczy Boże, jakieś pieniądze? Pff, nie. <laughs> Nie. <laughs> Pieniądze niepotrzebne, dokładnie. Wczytywanie gry, no to... O, pozdrowienie. Albo dajmy logo. Dajmy logo, bo jest fajne, o. Ale nagrywamy. Ale on ma kurwa zęby bobra. <laughs> Ale kurwa zęby bobrowe. Bubry, kurwa, bubry. O nie, copyrighty. Nie chcę żadnych copyrightów. Nie, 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 kolego. Co ty mi tu na minę wpierniczasz? Jakiś copyright mi tu chcesz dawać, kolego? Przestań, żadne copyrighty na filmikach. Gra się zawiesza, no to... Wszystko na minus, dupę, wszystko na minus. O, aha, plus 4 tego, dobra. Aha, bo to minus 3, ja pierniczę, ale gówno. To mogę dać. To jest najlepsze, luźna krytyka. Ale dało karty tragiczne. Przed rozpoczęciem gry. No nie mogę nic innego dać, muszę to. Tragiczne te karty, przysięgam. Blokujesz osiągnięcie. Plus 1. Przydałoby się, bo mamy to na 0. Nie wiedzieć czemu.
Ale dobra, menu główne. No karty daje tragiczne, szczerze powiedziawszy. Dajmy sobie to. Po prostu, bo nie mam dobrych kart. Tragiczne się trafiają póki co. Może zabawna krytyka, bo potrzebuję i to, i to, więc to jest najlepsze rozwiązanie póki co. No i jest git. No i może sobie tutaj zróbmy MVP, bo nie wiem, jak to jeszcze zmontujemy, ale myślę, że to MVP może tutaj podratować naszą sytuację. No i oczywiście, że to pomachajmy. Papa widzowie, papa! <laughs> Ale nie wychodźcie, nie wy! <laughs> Ja mówię do tych widzów z tego, wy nie wychodźcie, wy oglądajcie dalej. Proszę was, oglądajcie dalej, no co wy. A już byście chcieli wyjść, co? Nie, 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 proszę oglądać mnie tutaj dalej. <laughs> Proszę oglądać te filmy. Dziękuję, dziękuję. Zróbmy tak. Na dół, no to na dół zrobimy tak. Drugie na dół już nie zrobimy, bo nie mam. Minus 2, ale plus 4 do tego idealnie. No i musimy dodać tutaj to. Dodajmy sobie to. I dodajmy to. I tutaj już bez znaczenia, możemy nawet wpierniczyć to, bo tutaj jest wszystko, wszystko git. Chcesz opublikować film? Oczywiście, że chcę opublikować film. 1000 wynik. Niesamowite. Piękne tutaj rekordziki poszły. No i świetnie, o to chodziło. <laughs> Jeszcze jeden filmik muszę nagrać. I zrobimy to zadanie. Ten mi tu tańczy. <laughs> Mogę mu dać urlop? Nie no. Jaki urlop? Pracuj dla mnie. Nie ma urlopów. Ty jesteś szczęśliwy, tak? No, ja myślę. Bo jak będziesz nieszczęśliwy, no to połowa wypłaty mniej, niestety. No, taka jest zasada w naszej firmie. Jeśli masz zły humor i nie chcesz nagrywać filmików, to płacimy połowę mniej pieniędzy. Ponieważ <laughs> kanał na filmie się musi rozwijać, a wtedy ty wtedy spowalniasz mi to, więc nie, nie, nie. O, czekaj, cześć. Artur, tutaj filmach ale. Czy znajdziesz może czas na firma HAL. No ale ja robię dla Hony, staram się robić jak najwięcej. Ale dobra, przyjdźmy. No ile expa proponują, idziemy. Za 2 dni to będzie. No dobrze, dobrze, dobrze. Teraz tak. Co jest? Pracownik z komputerem to świetny pomysł, ale za to za mało. Ale za to za mało, co? Chcę więcej. Chcę stworzenia całego zespołu youtuberów. Powoduje, że muszę znaleźć nowy dom, gdzie takie przedsięwzięcie będzie wykonalne. Jaki nowy film? Nie? Znaczy Boże, jaki nowy dom? Dopiero się przeprowadziliśmy tutaj. Już ci od sławy odpieprza, człowieku. Już ci od sławy tu odpieprza. Już byś chciał więcej w dupę, człowieku. Daj mi spokój. Masz to.
Zdjęcie z moich hashtag stóp. Hashtag okazja. O, chcecie moje stopy oglądać. O, ciekawe. Ciekawe. Dobra, zaprośmy naszą dziewczynę. Pójdźmy z nią gdzieś może. Może pójdźmy na, nie wiem. Chociaż ja idę na to wydarzenie za 2 dni. No to ja nie mogę iść na żadne inne wydarzenie. Dobra, to... Nagrajmy coś. A nie, kupmy najpierw gry jakieś, bo już te gry są już niepopularne. Okej, to kupmy sobie jakieś giereczki. Tutaj. Ta giereczka ma jakieś tam wyświetlenia, ale nie wiem, czy mam tą konsolę. Przydałoby się na PC-ta coś dobrego kupić. A na PC-ta nic nie wyszło, no oczywiście. <laughs> Po co by miały wychodzić gierki na PC-ta, prawda? Ta jest tania gierka, to może zrobimy na tym content jakiś. <laughs> I ta gierka się zwróci już samym pierwszym zakupem. Ta już jest gówniana, ta jest pół na pół, to się nie opłaca, ta, które są tutaj? Ta ma lepszą ocenę, więc to może być to. No i na razie tyle. Jak nie będziemy mieli konsoli, to zamówimy też konsolę do nich, wiadomo. Ja mam $800. A ile kosztuje wyprowadzka? Czemu nie mogę się wyprowadzić? Chyba na drzwi klikało, no nie? Czy gdzie indziej to się klikało? Nie mogę. Aha, nie. Twój dom muszę kliknąć, tak? A kup nowy smartfon, publikuj treści w sieci społecznościowej i zbierz 30 tysięcy subskrybentów. Aha, czyli ja nie mogę jeszcze. Aha, zatrudnij pracownika i kup nowy komputer i opublikuj nowe filmy 10. Nie no, to ja już mogę chyba, no nie? A mogę. Ale ja muszę tyle płacić? Chyba cię coś posrało. Ile ja mam płacić? Ty jesteś chyba chory na łepek, synek. Synek, ty chyba jesteś chory na łeb, że ja mam tyle płacić. Jak ja mam ledwo tyle pieniędzy. Weź te kurwa klocki nagrajmy. Bo aż mnie teraz nie biliście. Weź mnie te klocki zbuduj, panie. <laughs> Zbuduj pan mnie te klocki, bo naprawdę. Dobra, ile to się już nagrywa? 12 minut, to spoko. No suń mi tam dupę, ja tu nagrywam odcinek. Kurwa, to było na minus, ale dobra. Minus i plus daje plus, gdyby ktoś nie wiedział. <laughs> Szybko matematyka. Ekran wczytywania, no to...
Da mi to tylko -1, więc w teorii... A, dajmy ten sierżant. Dajmy to. Czemu nie? Mamy tylko w to, więc... Oj, jest tragicznie. Ale rozczarowany to nie, bo to mi da na minus, to ja nie chcę. Dajmy tak, po prostu, okej. Wprowadzenie do gry, no to dajmy... Techniczny komentarz, najbardziej tutaj pasuje. -1 do tego, co prawda, ale no trudno. Wyjdziemy chyba na -1, oj, oj, oj. Znajdujesz ukryty przedmiot. No te karty póki co daje słabe naprawdę, ja nie wiem, o co chodzi, ale teraz naprawdę daje takie słabe karty. A ja idę na event teraz, no fajnie. No główny, no to MVP dajmy sobie, czemu by nie. Mam problem tutaj z tym, widzę. Niszczysz wszystko, no to co, gniewne nie wiem, mordercze spojrzenie. No takie, no co, rozpierniczyłam wszystko w grze, jest git. <laughs> Nie ma domków w Minecrafcie, żyjemy bez domków w Minecrafcie, okej? No, proste. Dobra, no to by się przydało w sumie. To niech będzie, no i tyle. No i nie mogę tutaj nic. Mogę pomachać jeszcze na koniec. Więc pomachajmy. Ja jeszcze idę to wydarzenie, tak? Okej, okej. Czemu by nie? No i co? Montujemy filmik. Myk, tyk, pyk. Tak, dwa do góry. Nie mam, więc nie dam. <laughs> Nie dam, więc nie mam. Muszę coś dać najbardziej opłacalne w sumie dla mnie. Tu daję aż 4 na tym. Ale nie, muszę dać to i to w sumie. No. Brakuje mi tego, więc dodajmy tytuł i dodajmy to, dodajmy to i chyba tyle. Brakuje tu 2 punktów, tu brakuje ten i w montażu już odstajemy mocno. Oj, oj, oj. Robię kurs montażu <laughs> w tej gierce, nie ma co, naprawdę odstaję, no. Odstaję z tym montażem. Dobra, trzeba poćwiczyć ten montaż, bo naprawdę odstaję tutaj bardzo, bardzo mocno. Dobra, idźmy tak ubrani, oczywiście. Drip. Kurwa, chciałem powiedzieć ten tekst Żabsona z piosenki, ale nie pamiętam, jak to szło. Pewnie źle go wymówię, ale no. Drip, Trip Cash, jakoś tak? Jak nie, no to trudno, ale jakoś tak. <laughs> Drip, Trip Cash, tak, dokładnie. Wyglądamy jak miliony dolarów. <laughs> Tak, miliony dolarów, dokładnie tak było, nie zmyślam. Witam w prezentacji Corporate Vigilant, chyba tak to się czyta? Nie wiem, mój angielski jest słaby. To gra z gatunku platformówka i zostanie wydana na HAL PC. Okej, spoko, spoko.
Bardzo fajnie, platforma. Wstępne oceny gry są na poziomie dobrze. No i fajnie, no i git, daj mi ją za darmo. <laughs> Gra zostanie wydana dnia lipiec 18, będzie kosztować 3 dolary. Jeśli chcesz ją za darmo, możesz poprosić o nią asystentkę na sesji zdjęciowej. Oczywiście, że ją poproszę. Ja mam płacić za nowe gierki? Pff. Tylko debil by płacił za nowe gry. Wy mnie zapraszacie na jakiś event i nie dajecie mi gry w zamian? No co wy? Honey mi dało gry za darmo, więc wy też musicie. Jak nie, to nara. Witam, nazywam się ABB i jestem handlowcem w HAL. Mam nadzieję, że w przyszłości będziemy mogli kontynuować współpracę. A, ta, ta. Ja tylko pracuję dla Honey, a wy sam możecie w teorii, ale no. Dawaj grę za darmo, tam się przytulają. Cześć, Artur, podobno nagrywasz dobre filmy. Czy możesz nagrać film o grze i przesłać go? Wyślę ci grę? Dobra, aha, bo ty jesteś do znajomego. Uuu, ile pieniędzy! Za pieniądze? Jasne. A gdzie jest ta przedstawicielka? Bo ja chcę grę za darmo. Halo, przedstawicielko! O, tu jesteś! Poproszę o grę, oczywiście. O, nagraj wywiad, możemy nagrać wywiad. Lubię cię, więc dam ci tę grę, ale nikomu nie mów. Dobra. Nagrajmy wywiad. Nie wiem, czy moi widzowie będą chcieli oglądać wywiad. Aha, bo ją mało energii. Luj, nagrywamy wywiad. Fajnie, fajnie. Dałeś mi gierkę za darmo. Mam nadzieję, że warunki umowy nie są uciążliwe. Tak, tak, fajnie. Zaczynasz nagrywać wywiad. No i co mam zrobić? Uśmieszek. Bo te karty też kosztują. No tak. Rozmówca nie może przestać się śmiać. <laughs> Emocjonalny czy MVP? MVP, bo razy dwa jest. Mhm. Rozmówca opowiada na długie pytanie jednym słowem. Nie. No to zabawna krytyka takie, albo nie, bo to jest na minus. No to porada takie, no co, no. Po prostu nasz rozmówca nie umie się wypowiadać w żaden inny sposób, więc odpowiada tak, a nie inaczej. Dziękuję, do widzenia. <laughs> No to może dajmy zabawny komentarz, ponieważ nie mamy. Rozmówca mówi co chce. No i fajnie, no i S, no i śmiejmy się z niego. <laughs> Śmiejmy się z niego, <laughs> haha, ale debilka. <laughs> Zadajesz głupie pytanie, no to co? No to... Zabawna krytyka, o! Pośmiejmy się z samych siebie. No i git. Jakiś facet krzyczy w tle. No to dajmy to, emocjonalny. <laughs> Zamknij mordę, durniu jeden, bo ja tu nagrywam wywiad. <laughs> Tak, otrzymujesz nieprzyjemną odpowiedź. No to co? Mordercze spojrzenie. <laughs> Idealnie. Idealnie. Mordercze spojrzenie. Takie, co? Co ty powiedziałaś? Mikrofon podczas wywiadu jest wyłączony. O tak, komentarz techniczny idealnie pasuje do tego. Przerwa na reklamę, o. <laughs> Na reklamę czas. Tak, żeby zakończyć wywiad. No to to, bo plus 4 mi to da. Piękny wywiad, dziękuję, dziękuję. Do widzenia. Zmontuję go, jak wrócę do domu. Jasne, że tak. Pięknie, pięknie. Idziemy tutaj sobie. O, tu jest jakiś ten. Co ty chcesz? A nie, to pozuj do zdjęć. Tak, pozujmy.
Myk, styk, pyk, pozujemy do zdjęć. Flesze, paparazzi, te sprawy. Możesz już wyjść, dziękuję za przybycie. A teraz mi dziękujesz, tak? A wcześniej, że mnie nikt nie zna, ty parku pieprzony w dupę, widzisz? Jestem w dupę znana, ty co, kurwo? Pracujesz na ochronie, szmato. <laughs> Na ochronie, kurwo, pracujesz. Artur, dziękujemy za udział w prezentacji Corporate Vigilant, chyba to się czyta, mam nadzieję, że odwiedzisz nas również w kolejnych wydarzeniach. Tak, tak, tak. Jasne, jasne, wpadnę. Tak, tak. Wpadnę, wpadnę. Oczywiście. Dobra, idźmy spać, zmontujmy sobie to. Bo czemu by nie? O, nowy poziom, jupi! Dobra, kupmy nowe karty. Chociaż nie mamy zbyt dużo punktów, a te nowe karty są mega drogie. A może kupmy nową tą? O, mogę logo mieć, okej. Dobra, może to kupmy? Luźna krytyka, okej. No i może zachowajmy resztę punktów na później. Dobra, montuj ten wywiad, panie, bo ja jeszcze muszę tam gierkę nagrać, bo ja chcę pieniądze. <laughs> Panie, bo ja chcę pieniądze jeszcze z tego dostać. Montuj film, oczywiście, wywiad. No tak, tak go nazwijmy, wywiad. Bardzo kreatywna nazwa filmu, wywiad. <laughs> Co dzisiaj na kanale? A, dzisiaj na kanale wywiad. Co on takie jakieś obroty robi? Dupę salta i tak dalej. Ej, czemu nie mogę nagrywać? Bo to się przesyła, tak? I nie mogę, okej. To niech się szybciej przesyła, bo ja muszę jeszcze nagrać tamtą tą gierkę, wiesz o co chodzi? No, ja muszę nagrać tamtą gierkę jeszcze. Dobra, montujmy to tak. Można tak. W dół powiadasz, tak? No to to. Dwa w dół, no to to. Jedno w dół, no to w sumie chyba nie mam już. A mam to, ale to nie będzie pasowało. To nie pasuje nigdzie w dupę. Zróbmy tak, zróbmy po prostu tak i zróbmy tak. Brakuje nam, no to dodajmy tytuł, zróbmy to, zróbmy to. I tyle mogę tylko zrobić, no to tego będzie trochę za mało. No ale jest tak jest. O kurde, do wywiadów trzeba aż tyle w montaż? Posrało was. <laughs> Nie najgorszy wynik zrobił na kanale ten wywiad. Zauważasz, że w ostatnim filmie psuje się dźwięk, nie słychać tego za bardzo, a naprawa tego fragmentu będzie czasowa. No co robisz? Naprawiam dźwięk, żeby mnie subskrybenci lubili. Tak, dokładnie. Naprawiamy dźwięk. Nie chcę 3 razy. Niski skan potrzebny, dlatego idę spać. Aha, bo ja muszę tą gierkę nagrać. Oj, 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 chyba nie zdążę. Oj, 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 oj. Aha, on jest głodny, no to... I co coś zjedz? <laughs> Mordo, to idź coś zjedz, jak jesteś głodny. O, to muszę nagrać. No w sumie. No ta gra jest taka niska ten, a ta ma ten, dobra. Muszę... Aha, kup konsolę. Jaka to jest konsola? PS3? Dobrze widzę?
Czemu tu jest znaczek PS3? What? Czemu tu jest znaczek PS3? Ha? Halo? Czy wy chcecie pozew od Sony? Tak? Wy chcecie pozwu od Sony? O. Well, well, well. No Microsoft was nie pozwie, bo tu jest Microsoft. Takiej konsoli raczej nie ma. Ale PS3 jest. Więc wy chcecie pozwu? Naprawdę twórcy tej gry chcą pozwu od Sony? Ja wiem, że Sony ich jeszcze nie pozwało, ale gdyby chciało, to może. Sami się wystawiliście, tu jest napisane PS3. A PS3 istnieje. Gdybyście nie wiedzieli. O, fajna miniaturka. Bardzo mi się podoba. Ja nie zdążę tego filmiku nagrać, bo jeszcze muszę kupić konsolę. A to jest Play Studios, a to przepraszam. Znaczek zrobicie taki sam jak ma ta konsola, ale to jest Honey. Okej, to jest Honey Play Studios, okej, dobrze, to jest Play Studios, no my bad. Ale znaczek ma taki sam. Kurde, moja postać jest głodna. Żryj to. No ja nie zdążę tego nagrać, ja potrzebuję pieniędzy. Ja potrzebuję pieniędzy, no i coś... Co wam się tam nie podoba w tym wywiadzie, no. O, paczka, jest konsola nowa. Jupi! Przyszła konsolka, oh yeah. A ja muszę jeszcze żreć, o ta. No mam 2 godziny, 2 dni na nagranie tego, jest montowanie, dobra, pieprzyć. Nagrywamy to, bo ja się nie wyrobię. A ja muszę to nagrać. Rozgrywka, nagrywamy to. Nagrywamy to, bo ja potrzebuję pieniędzy. Okej. Nie chcę kogoś zawieść, skoro ktoś mi tutaj dał takie zleconko, to czemu by nie? Pieniądze, wiadomo, sława, te sprawy. No tak, tak. Samouczek. No to porada guru. Jup. Jeszcze porada guru jest idealna do tego. Prowadzenie do gry. To da -1, ale dobra. Zróbmy to, może się odbijemy potem. Co my tu mamy? Wracać do gry w ostatniej chwili. No to dajmy... Zabawna krytyka, jak najbardziej. Tutaj mamy dalej 0, więc jest trochę lipa. MVP myślę, że jak najbardziej tutaj pasuje. Chociaż emocjonalny będą trochę więcej. Ale dobra, niech będzie i tak. Znajdujesz easter egga, no to... Aha, minus... A, oczywiście, że na minusie to da. No to mordercze spojrzenie, okej. Okej, mordercze spojrzenie. Tak, tak. No to myślę, że Gówniane karty, więc damy to. Ja mam tutaj tylko to na 2. A i dostanę na minus, tak? Mhm. Ale tak to muszę wziąć i tak. Bo mam za mało. Więc biorę nawet to. Ekran wczytywania, no to emocjonalne dajmy. Bo ja potrzebuję tego bardzo. Bo wszystko inne mam. 7 na 9, okej, może być. Może się jakoś lepiej zmontuje i będzie, nie wiem. Porada może, o. 151 dolarów? Wow. Dajmy to, bo może mi braknąć w sumie, jak tak patrzę. Mimo wszystko to może braknąć, więc dajmy tak po prostu. Szybko, tam mam 15 godzin. O, w pizdu, nie zdążę, bo to zanim to się wstawi, no to już nie zdążę. No i po pieniądzach. No niestety, wywiad był ważniejszy, okej. Dajmy tak, dajmy tak, dajmy tak po prostu, żeby tak najbardziej szło w tą stronę. Mogę zrobić, aha, bo to na 2 ma być, no to na 2 nie mam chyba, no nie? A, gówno mam, nie na 2, dobra, to dajmy tak. I serak, i siak, kurwa. No i 5 na 9 w dupę jest. 7 na 9, okej, no to trudno. No i to się nie wstawi po pieniądzach, no ale dobra. Przynajmniej gra popularna. No niestety. Się tak szybko nie wstawi, więc niestety, ale nie dostaniemy tych pieniędzy. Trudno. Wyszło jak wyszło. No masz filmu? Spieprzaj. Dobra, ale mam nagraną tą gierkę, więc zamknij mordę. <laughs> Ile to się nagrywa? Dobra, więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.